Dzień dobry, Skorpiony. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Czytanie dla Was na miesiąc wrzesień. Jakie energie będą Wam towarzyszyły w miesiącu wrześniu? Zachęcam również, żebyście sobie obejrzały, link będzie w opisie filmu, jakie macie znaki zodiaku w ascendencie i w ważnych planetach osobistych, w Księżycu, w Wenus i na przykład i w Merkurym albo w Marsie. W Marsie, tak? Namawiam. Pamiętamy, że czytania są ogólne, w związku z tym weź to, co z Tobą rezonuje, a to, co nie, to zostaw i nie zajmuj się tym. Być może czytanie nie jest dla Ciebie. Bardzo dziękuję za Waszą obecność, za to, że jesteście, że wspieracie kanał, że proszę o lajki, subskrypcje. Mówcie, że taki kanał istnieje i oglądajcie moje filmiki. To pomaga algorytmom zobaczyć mój kanał. To jak, Skorpiony? Gotowi? To zaczynamy. Jakie energie dla Skorpiona na wrzesień 2023? Praca, finanse. Chyba tu są dwie karty. Niemożliwe, poczekajcie. No są dwie karty. Od razu wyczuwam. No, Skorpiony mają bonus. Dwie karty. Król Pentakli i dziewiątka buław. Co w emocjach, w uczuciach? Siedem mieczy. Ok. Prawo niespodzianki to, co Was może zaskoczyć w tym miesiącu. Rycerz Pentakli. Będziecie zniecierpliwieni, Skorpiony. Wasza postawa i nastawienie. Ósemka kielichów. W związku z tym, co robić? Dziesiątka mieczy. Boże, Skorpiony! A co zostawić, czym się nie zajmować? Siódemka pentakli. I ogólna karta na wrzesień dla skorpionów to paź kielichów. No dobrze, ten paź kielichów troszeczkę rozpromienia. Trudne energie macie. Piątka buław w tle. Od czego by tu zacząć, Skorpiony? Muszę się chwilę zastanowić, wiecie? Bo... No dobrze.
Może zacznę od Waszego nastawienia i postawy. Mamy ósemkę kielichów. Jak dobrze wiemy, ósemka kielichów, ja tu coś tu muszę poprawić jakoś. O. Ósemka kielichów, możecie uznać, że coś, co Wam nie sprzyja, coś, co nie działa, coś, <clears throat> co Wam nie pasuje, coś, co jest dla Was niefajne, będziecie się z tym żegnać. To może być rzucanie palenia, czy innych używek, czy czegokolwiek, ale może być też żegnanie się z osobami, które Wam już nie pasują, z osobami, co do których uznaliście, że ta znajomość się wyczerpała. Taką będziecie mieć w tym wrześniu postawę trochę przy tej dziesiątce mieczy, przy tych dziewiątce buław, rozliczeniowo aktualizującą. O, tak bym powiedziała. Czyli ludzie, którzy są przy Was lub koło Was, którzy Wam towarzyszą, z części z jakichś osób możecie mieć skłonność, żeby zrezygnować. Z rzeczy, które Wam nie pasują, ze znajomych, z pracy może, która Wam nie pasuje. Powiecie, to nie ma sensu, idę dalej w swoje życie, nie oglądając się za siebie. Mój pociąg rusza dalej, ci, co wysiadają na kolejnych stacjach, już mi nie towarzyszą. Więc taką będziecie mieć postawę. W związku z tym ciekawa rada w dziesiątce mieczy, co robić. Zanim podejmiesz, oczywiście nie mówimy o paleniu, <laughs> decyzję, że coś zostawisz za sobą, że z czymś się definitywnie pożegnasz, to palenie jest akurat dobre, to bardzo dobrze się zastanów w dziesiątce mieczy, czy na pewno tego chcesz. Czy to jest to? Czy jesteś na tyle zdeterminowany i na tyle pewien swojej decyzji, że uda się ją zrealizować? Rozumiesz?
W dziesiątce mieczy też jest takie, nawet jeżeli teraz jesteś w jakiejś złej formie albo zastanawiasz się, że możesz mieć nie najlepszy moment swojego życia, to pomyśl sobie, to karty ci mówią, to zaraz minie, bo już mamy dziesiątkę. Wejdziesz, jeszcze przeżyj ten wrzesień. W październiku możesz wejść do asa mieczy, czyli wpadniesz na pomysł, jak coś zmienić. Znaczy nie lubię tego słowa. Będziesz wiedział, co zrobić. Jeżeli teraz masz jakiekolwiek wątpliwości, to karty ci mówią, nie rób nic na siłę. A może po prostu w paziu kielichów skup się na tym, co ci sprawia przyjemność i postaraj się zwyczajnie przetrwać miesiąc, przeżyć miesiąc. Nie musimy niczego przetrwać. Po prostu przeżyć miesiąc. Być, skupiać się, to mówiłam, bo jeszcze, jak tam wasze pełnia, bo widzę, że <laughs> czytanie z pełni. Skupcie się na tym, co jest fajnego w miesiącu wrześniu. Generalnie skorpiony. Bo z kart wynika, że bardziej będziecie się skupiać na brakach, lękach, niefajnych rzeczach, będziecie dosyć oceniający. Ale może zobaczcie energię pazia kielichów. On jest otwarty, to jest energia dziecka, które cieszy się z małych rzeczy. Dla dziecka, czy świeci słońce, czy pada deszcz, jak mu się założy kaloszki, to będzie biegał po kałużach i będzie zachwycone. I to trochę, a jak świeci słońce, to będzie biegał po podwórku. Odnajdźcie w sobie tą radość z tego, że jesteście, drogie skorpiony. Za dużo mi się wydaje, przepraszam, że o tym mówię, za dużo myślicie. I czego nie robić? Nie robić. Nie myśl sobie, skorpionie, że coś się samo rozwiąże. Że masz jakąś sytuację, w której trzeba się wyrobić, trzeba podjąć prawdopodobnie jakieś decyzje, a ty myślisz, że odwlekając albo zapłacić jakieś rachunki, albo zająć się jakąkolwiek sprawą, to nie odwlekaj tego w czasie, ani nie myśl sobie, że to się samo jakimś cudem Nie wiadomo jakim i to się samo załatwi. Nie załatwi się. Tu karty ci wyraźnie sugerują, żebyś to zrobił sam i zajął się sprawami, które być może odwlekałeś w czasie. Nie wiem, może miałeś coś do urzędu jakieś pismo napisać. Może miałeś obciąć trawę w ogródku. Może miałeś robić remont i ten remont się przesuwa i przesuwa, rozumiesz? To przestań to robić. To we wrześniu dokończ to, co zacząłeś wcześniej. I jakimś tak to się ci rozwleka. Rozumiesz, Skorpionie? Więc dokańczaj we wrześniu swoje sprawy, które zaczynałeś wcześniej. I przy tym paziu, no energie są takie, jakie są, ale przy tym paziu kielichów to ja bym zauważyła dobre strony. Jest duża szansa, że ci się, jak zmobilizujesz się i powiesz, dobra, wezmę jeszcze, zmobilizuję się i to ci się uda w tym paziu kielichów. Zobaczysz. Tylko trzeba zacząć to robić. Skorpion, nie, dziwna energia, bo to nie, taka trochę nie twoja energia. Samo się nic nie załatwi. Kropka. Przejdźmy do pracy. No, macie dwie karty. Macie dziewiątkę buław i króla pentakli. Możecie mieć ten miesiąc w takim poczuciu, że zarabianie pieniędzy albo chodzenie do pracy was trochę męczy. Że to jest taki trochę, jak to się mówi, praca na ugorze. Że takie jest mozolne to, że o wszystko w życiu musisz zawalczyć, o stanowisko w pracy, o swoją pozycję w pracy. Ja tutaj widzę jeszcze o szacunek w pracy, że musisz o to zawalczyć. Może tak, ale praca to praca. Tu też by była taka sugestia, jeżeli chcesz się w pracy być bardziej docenionym, to właśnie sugestia jest taka, to się o to postaraj. Samo się nie załatwi. To, co mówiłam wcześniej. Okay? Więc zobacz, jak możesz zrobić sobie punkty dodatkowe, czy właśnie zasłużyć na szacunek swojego pracodawcy.
Jeżeli masz taką potrzebę. Jeszcze dla części z Was, ale może będziecie trochę zniechęceni, znaczy nie zniechęceni, znużeni albo znudzeni swoją pracą i wykrzesajcie z siebie tego pazia kielichów, bo będziecie mieć trudny miesiąc w pracy. Po co Wam to? Zawsze jest coś takiego, czego się można złapać. Powtarzam to wielokrotnie. Jeżeli mnie już oglądasz od jakiegoś czasu, to wiesz, że jeżeli masz 4 rzeczy w pracy, które nie działają, 4 i jedna, która działa, która Ci się podoba w Twojej pracy, to nie skupiaj swojej uwagi na tych 4 rzeczach, tylko na tej jednej. I ją buduj, jej się uczep jak rzep, żeby Ci po prostu podwyższyć zadowolenie. I zobaczysz, że nagle po jakimś czasie, że w połowie miesiąca możesz się zorientować, że i to działa, i to działa, o i to działa, i ludzie całkiem fajni, i pieniądze jakieś zarabiam. I nagle dojdziesz do wniosku, fantastycznie, że mam pracę. Jakie to szczęście. To jest o tych skupianiu się, pamiętajcie, to jest zasada energetyczna. Tak działa wszechświat, <laughs> powiedziała wróżka. To, na czym skupiamy uwagę, to wzmacniamy. W związku z tym, jeżeli będziesz odwlekał w czasie wszystkie różne rzeczy, no to to ci się będzie narastało. <clears throat> Przepraszam. Będziesz myślał o odejściu, to tylko się w tym odejściu od osób, od rzeczy, od czegokolwiek, to tylko będziesz umacniał tą energię. Jeżeli uznasz, że twoja praca to mozuł, nudna, nie przynosząca może dochody, ale nie lubisz swojej pracy i wymaga od ciebie dużo wysiłku, to tak będzie. Więc złap się tej jednej rzeczy, która w twojej pracy jest fantastyczna i na pewno coś takiego jest. Zaręczam ci. A jak nie znajdziesz, to zadzwoń do mnie, to ja z sobą poszukam. Na pewno jest coś takiego. I tej jednej rzeczy się złap. W finansach, drogi Skorpionie, finanse ja tu widzę dosyć stabilnie i dobrze, pod warunkiem, że o nie zadbasz. <laughs> Że ty możesz mieć takie poczucie, że teraz trzeba, albo inaczej bym powiedziała, teraz musisz, nic nie musisz. Dobrze by było, gdybyś teraz we wrześniu włożył sporo pracy i wysiłku, aby swoje finanse uporządkować i zobaczyć tak naprawdę, ile masz.
Być może masz jakieś lokaty, być może nie do końca masz plan na to, zarabiasz pieniądze, ale nie masz takiego planu czy jakiejś strategii, jeśli chodzi o inwestowanie, oszczędzanie, ile na co. To wrzesień będzie dobrym miesiącem, żeby, nie wiem, zacząć oszczędzać na kolejne wakacje w przyszłym roku, czy może za pół roku, czy może za 2 miesiące. Ale zrób sobie strategię, jak ja rozporządzam swoimi pieniędzmi. To Ci bardzo pomoże i tutaj karty Cię bardzo namawiają, biorąc również pod uwagę nie tylko w finansach sprawy takie, które muszą być brane pod uwagę, czyli rachunki, te koszta stałe i koszta zmienne, natomiast też weź pod uwagę przyjemności. Przyjemności. Ile byś chciał wydawać na swoje przyjemności? Możesz być trochę rozczarowany, że coś, co myślałeś, że się szybko rozwinie, że jakaś sprawa, bądź może jakaś znajomość, coś takiego, że to idzie za wolno. I na Twoim miejscu, Skorpionie, karty Ci radzą, zostaw, nie pospieszaj tego, co się dzieje. Jeżeli masz do załatwienia jakieś sprawy, to rób to w odpowiednim czasie, rób je, ale nie wszystko naraz. Rozumiesz, że pewnych rzeczy nie da się przyspieszyć. To, że Ty zasadzisz drzewo i powiesz, dobra, to za rok musisz być takie, no to, prawda? Rośliny potrzebują czasu i będziesz zaskoczony, jaka by to była sytuacja. To może być sytuacja na przykład też finansowa, że myślałeś, że jakaś praca albo jakiś biznes twój, albo jakieś środki, które włożyłeś, przyniosą szybko dochody, a to będzie szło w swoim tempie i dosyć powoli. Także nie zniechęcaj się tym, bo to idzie w dobrym kierunku, tylko w swoim tempie i po prostu przyglądaj się temu, że to tak ma być, że wszystko jest tak, jak należy. Ok? No i przejdźmy do tych spraw romantycznych.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra. Pary. Skorpiony, które jesteście w parach. Uwaga na osoby trzecie. To wyszło w czytaniu na pełnię księżyca. Podobnie. I Wam tu się to potwierdziło na Waszym miesięcznym czytaniu, a jeszcze jesteśmy pod wpływem pełni. Wam się może przesunąć to w tym rycerzu pentakli. Uwaga na to, żeby w Waszych parach jakieś trzecie zdanie, trzecie ucho, trzecie oko, trzecie usta, mówiące jakieś, wydające jakieś opinie na tematy różnego rodzaju, a również na tematy Waszego związku, nie stały się nagle bardzo istotne. I ja bym w ogóle, Skorpiony, w miesiącu wrześniu powstrzymajcie się od zwierzania się innym osobom, co u Was słychać w życiu prywatnym. Bo to po pierwsze może pójść dalej w świat, a po drugie albo mów to naprawdę bardzo zaufanej osobie, a nie pani w warzywniaku, czy koleżance, której nie znasz tak dobrze, bo istnieje tutaj spore prawdopodobieństwo, że ty się z czegoś zwierzysz, a ta osoba to w jakiś sposób wykorzysta, być może przeciwko tobie. Więc tego nie chcemy dla ciebie, Skorpionie. Szukaj, zastanawiaj się. Część w relacjach. Teraz na pewno nie. Może wiecie co, w okolicach 15 września, jeżeli macie jakieś problemy w relacjach, w związkach, to do 15 września bądźcie dla siebie mili, sympatyczni i tak dalej, ale nie podejmujcie żadnych rozmów. Te rozmowy niech się pojawią dopiero pod koniec roku numerologicznego, właśnie w okolicach 15 września. Bo teraz jak podejmiecie rozmowy, to będzie... One nic po pierwsze nie wniosą, a jeszcze przy tych kartach będziecie się czuli niezrozumieni, a ta druga strona nie będzie w stanie was zrozumieć i to nie będzie wynikało z jej złej woli, tylko po prostu no z braku umiejętności komunikowania się. Więc 2 tygodnie szybki kurs komunikacji, jak rozmawiać z kobietą, z mężczyzną, a potem w okolicach 15 września, jeżeli musicie podejmować jakieś decyzje związkowe, albo w ogóle czujecie, że w waszym związku no, nadszedł moment, żeby pogadać z miłością, z otwartością, to te 2 tygodnie nie róbcie, ok?
Single. Niektóre z Was single dojdą do wniosku, być może już poszukiwali kogoś, mieli kogoś, <laughs> byli na jakichś randkach albo byli w jakichś relacjach krótszych, dłuższych. I możecie we wrześniu, kochani, dojść do wniosku, że już macie tego wszystkiego serdecznie dosyć. Nie mam, to nie mam. Może to ich dobra koncepcja. Koncepcja bycia samemu ze sobą jest dobrą koncepcją. To, czy my mamy narzeczonego, czy nie mamy, czy chodzimy na randki, czy nie chodzimy, nie, w ogóle o nas nie <laughs> świadczy. Te czasy dawno minęły. Świat mocno przyspieszył. To część z Was. Druga część może być taka dla Was informacja, że pójdziecie na jakieś randki i albo będziecie nieszczerzy i będziecie się kreować na kogoś, kim nie jesteście, bo będziecie chcieli dobrze wypaść na przykład. Może być i tak. Albo ta druga osoba, uwaga, bądźcie tacy wyczuleni, bo ta druga osoba, która przyjdzie na tą randkę z wami, duże skorpiony, proszę, bądźcie ostrożne, czujne, wy w ogóle jesteście takie, ale jeszcze bardziej takie, wiecie, czujki włączyć i się przyglądać, żeby ta osoba, ta druga z was nie zmanipulowała, może mieć tendencję do okłamywania was, może za duże słowo, mijania się z prawdą. Czyli jeżeli on, pójdziesz na randkę i pan tu się będzie przedstawiał, co on nie ma i jak ma, to tak? Duży dystans do tego skorpiony, ok? Więc, drogie skorpiony, to chyba wszystko z mojej strony, się rozgadałam trochę, ale single, bawcie się dobrze w tym miesiącu wrześniu i w ogóle tylko bądźcie czujni na innych ludzi. I w ogóle skorpiony, proszę Was, bądźcie czujni na inne osoby. Wypróbowani przyjaciele tak, a reszta takie ograniczone zaufanie. Dobrze? Życzę Wam wspaniałego września. Proszę o lajki, komentarze, może jakie czytania byście chcieli usłyszeć. Właśnie 15 zrobię czytanie na nowy rok numerologiczny. Zawsze dobry moment na podsumowanie.
Życzę Wam wspaniałego września, tak jak powiedziałam. Proszę o wsparcie, subskrypcję. Mówcie, że taki kanał istnieje. I co? I do zobaczenia do następnego filmiku. Ściskam Was, skorpiony, gorąco. Pa!